Prosto z San Siro witają się z Państwem oraz Miki.
Piotr Majchrzak
No i zaczynamy sezon Ligi Mistrzów. I to dopiero jakim starcie Milan zmierzy się dzisiaj z Ajaxem Amsterdam, ale jak na razie hymn Ligi Mistrzów. Niesamowicie nabuzowana publika, a to jest skład Milanu w bramce Abbiati, na obronie Constant, Christian Zapata, Silvestri i De Sciglio. Na pomocy Poli, Pirlo, Montolivo oraz Kaka, a w napadzie Robinho oraz powracający Andrzej Szewczenko.
A to już skład Ajaxu Amsterdam w bramce René Adler, dalej Van der Wiel, Van Buyten, Ager i Blind w pomocy od prawej strony Van Persie, Gündogan, Clarence Seedorf, Ederson i Schürrle. Jako napastnik Bojan Krkić.
Ajax w formacji 4-2-1-3.
Formacja Ajaxu, tak jak mówisz, 4-2-1-3. Zobaczymy, jak to się potoczy. Ajax gra na wyjeździe. San Siro to jest dom Milanu. Zobaczymy, jak zaprezentuje się zespół, który ostatnie sezony miał, mówiąc szczerze, w kratkę.
No i wspominałem o tej niesamowitej publice. Słyszymy bardzo duże buczenie. To Ajaxowi może ewidentnie przeszkadzać. No, to nie chodzi tutaj głównie o murawę, tylko o ludzi, którzy siedzą na trybunach stadionu.
No i Montolivo. Montolivo ładnie przeszedł z Lodem, ale wstrzymał. Oj, ładne uderzenie broni René Adler. Nie spodziewałem się takiego początku.
No raczej Milan tutaj nie będzie za bardzo czekał z atakiem. Szybkie widzimy kontry, teraz Szewczenko, ale przepiękny odbiór od Agera.
No i rusza Ajax z kontratakiem Van Persie. Niestety to podanie nie było najlepsze, przejęte przez obrońców Milanu.
Ale teraz Schürrle, czy będzie to szansa? Ach, słupek!
No jak niewiele brakowało w tym momencie, wydawało się, że Schürrle musi strzelić bramkę. Przechwycenie na 20 metrze, ale jednak nie przyniosło to skutku.
Van Persie teraz przepraszam, no ależ...
No właśnie, napór Ajaxu trwa w najlepsze.
Dwa naprawdę niebezpieczne ataki, no ale Schürrle był po prostu sam zostawiony, no nie mam pojęcia, jak on tego nie wykorzystał. Teraz dośrodkowanie, Bojan, no!
No i znowu z linii bramkowej wybijają obrońcy.
Na całe szczęście był tam obrońca i teraz Kaka. Kaka został tylko Van Buyten, ominął, został Blind.
Kaka jak za najbliższych lat, podanie do De Sciglio. De Sciglio prawą stroną, dośrodkowanie w pole karne. Kaka, no i teraz Adler.
Na całe szczęście tutaj gracze Ajaxu obronili teraz kontra, Bojan do Schürrle, ale niestety niezbyt dobre podanie. Kolejna kontra Milanu. Niesamowite tempo tego spotkania. Szewczenko. Szewczenko! Uff, niestety, ale Robinho! No, straszny błąd.
Dużo niedokładności, ale tak jak mówisz, to tempo spotkania determinuje złe zachowania obrońców i sytuacje podbramkowe, które mnożą nam się od samego początku tego spotkania.
No, mieliśmy teraz spalony, ewidentne. Robinho musi być bardziej ostrożny, a Adler wybija piłkę.
Zobaczymy, czy obie drużyny wytrzymają to tempo, czy może któraś z nich postanowi przejąć inicjatywę i dłużej podtrzymać piłkę, zmusić do biegania rywali, bo na razie biegają obie drużyny i to na całej szerokości i długości boiska.
Straszne naprawdę tempo, ale no trzeba wiedzieć, że ci ludzie nie są robotami i mogą się wycieńczyć i to bardzo szybko. Teraz trochę zwolniło nam tempo. Szewczenko. Andrzej Szewczenko. Na skrzydle Kaka! Mamy 1-0 dla Milanu!
Tak jak mówiłeś, że Milan zwolnił tempo gry, ale tempo gry zwolnił Andrea Pirlo, który dwa podania wymienił w środkowej strefie, a potem już akcja potoczyła się tak, jak Milan mógł tylko sobie wymarzyć. No, Kaka strzela bramkę i wyprowadza na prowadzenie Milan.
Przepiękne podanie Szewczenki. Znalazł Brazylijczyka. No i Ajax ma problem.
Duży problem Ajaxu, tak jak mówisz, bo grają na wyjeździe. Na pierwsze 20 minut tego spotkania pokazało, że Ajaxowi może być ciężko, bo Milan nie przyjechał na swój stadion, nie przyjechał się bronić, ale zdecydowanie wygrać to spotkanie.
Ale też ta pierwsza bramka jest zawsze tą psychologiczną przewagą. I to teraz Ajax musi atakować.
No ale widzimy, że w ataku nadal Milan, chociaż teraz Van der Wiel i podanie do Van Persiego.
Ale nieudany atak i mamy przejęcie od Milanu. Pirlo do Robinho. Montolivo.
De Sciglio, długi cross na lewą stronę, dobre zagranie. Jest Szewczenko, Szewczenko. W pojedynku fizycznym lepszy okazał się jednak Van Buyten. Ale jest tu Pirlo.
Bardzo, bardzo fizycznie gra Van Buyten i Ager. Jak na razie w miarę dobrze funkcjonuje obrona Ajaxu. No byleby tylko wyeliminować takie głupie błędy, które czasami się im zdarzają i które niestety kosztują bramki. Teraz Van Persie sam na sam. Ach, Abbiati. Ale Schürrle, ohoho! To jest bramka, ale chyba zaliczona jako samobójcza dokładnie. No Abbiati niefortunnie zapisuje się na listę strzelców.
Na lewym skrzydle pojedynku biegowego nie wytrzymał Zapata. No a jak widzimy, skończyło się to bramką i błędem środkowego obrońcy. No ale tutaj też nie popisał się Abbiati.
No, potężny strzał od Van Persie'ego. A Abbiati, no mówiąc normalnie, nie zdążył się ogarnąć. Zobaczmy strzał. No Schürrle, nie wiem, czy tutaj planował tak wykończyć tą akcję, ale bramkę mamy.
Jest już to druga bramka w tym spotkaniu. 1-1 po 32 minutach spotkania, pierwszego spotkania grupy B Ligi Mistrzów.
Jest ewidentnie ciekawie. Teraz Milan, czyżby znowu jakiś atak pozycyjny? Nie, mamy tutaj bardzo szybką akcję. Szewczenko! Adler, ledwo.
No, z takim trudem wybił Adlera, to nie koniec jeszcze. A jednak w tym momencie akcja zakończyła się i rozpoczynamy akcję Ajax Amsterdam. No, Ederson był bliski przejścia dwóch zawodników w środkowej strefie, ale Poli dobrze zorientował się w ostatnim momencie i uniemożliwił atak Ajaxowi. Szewczenko.
Szewczenko co zrobi? No niestety za dużo czekał i zaczynamy chyba od bramki. Nie. Nie mamy rzut rożny, przepraszam.
To jest rzut rożny oczywiście. No jak rzut rożny to Andrea Pirlo. Prawa noga, piłka odchodząca od bramki. Dobre wyjście Adlera.
Constant do Montolivo. Montolivo podaje Kaka. To będzie szansa. Uff!
Ale strasznie dużo miejsca na 16 metrze zostawili gracze Ajaxu zawodnikom Milanu, bo to nie tylko Kaka, ale także Pirlo, także Szewczenko mieli tam bardzo dużo miejsca i robili co chcieli.
Może być to również brak zgrania, bo no powiedzmy sobie szczerze, Ajax w tym składzie miał jeden mecz, nie licząc tutaj paru zmian, ale tak to skład jest całkowicie przemodelowany. Mówiliśmy to w meczu towarzyskim z PSV. Teraz Bojan. Ładny, ładny zwód. Bojan! Ach! Abbiati! Świetnie dzisiaj broni.
Dobra indywidualna akcja, no i to może być szansa Ajax Amsterdam, bo widzimy, że ani Zapata, ani Silvestr nie są obrońcami, którzy stanowiliby pewien monolit. Można ich bardzo łatwo wykiwać, a jak pokazał to już Schürrle, a teraz pokazał to Bojan Krkić.
No teraz Milan miał ostatnią szansę, ale sędzia kończy pierwszą połowę 1-1. No, jest ciekawie.
Powiem, że bardzo dobre tempo. Znakomite spotkanie oglądamy do tej pory. Nie można się nudzić.
Jak widzimy, posiadanie piłki zdominowane przez Milan. Strzały jak na razie porówno, ale to Milan był o wiele bardziej celniejszy.
No i czas na drugą połowę. Zobaczymy, co da nam ta połówka. Wydaje mi się, że ten wynik 1-1 nie utrzyma się do samego końca. Tu jeszcze coś się wydarzy.
No ewidentnie zobaczymy, czy to tempo się utrzyma.
O, teraz strata.
Co selekcjonerzy tutaj, trenerzy nam wyznaczą zawodnikom. Teraz Van der Wiel wyruszył tutaj z obrony, o, ale no nie, to nie było zbytnio skuteczne, ale mamy rzut rożny i Schürrle.
Widzimy dobre ustawienie Ajaxu we własnym polu karnym, oczywiście Milanu, w polu karnym Ajaxu, ale jednak nie udało im się wyjść z szybką kontrą.
Teraz Blind, Seedorf, jak na razie spokojnie, Ajax, Van Persie, no dzisiaj nietypowo na skrzydle, ostatnio grał na ataku i ładne podanie po raz kolejny do Montolivo, ale Montolivo, no on jest raczej od podawania, a nie wykańczania akcji.
Szewczenko, no właśnie. Zabrakło tutaj szybkości, ale zabrakło także wsparcia partnerów, którzy szybciej podążyliby za akcją, a wtedy Montolivo mógłby podać do któregoś z nich.
Szewczenko jest raczej dzisiaj od podawania niż bardziej zdobywania bramek, co nietypowe.
Ederson, no właśnie, znowu bliski przejęcia piłki był Poli.
Poli naprawdę aktywny, teraz Ajax, no Ederson coś tam, nie wiem, czy został pociągnięty, dziwna sytuacja, ale sędzia nie zareagował.
No i Robinho, ładne przejście z wodem, podanie do Kaki jednak bardzo niecelne.
Teraz Seedorf, kapitan Ajaxu, co tutaj zrobi? Podanie, ach, był bardzo bliski, ale w ostatniej chwili tam był chyba Poli.
Teraz dobre wejście Agera, który wszedł w linię pomocy Milanu i przejął piłkę, no i znowu teraz Ager pokazuje się dobrym zagraniem.
Spokojnie odegrał do Adlera, teraz Van der Wiel. Czyżby jakiś rajd skrzydłem? Nie, podanie do Seedorfa. No stara się Ajax tutaj uspokoić grę, ale nie wiem, czy to wychodzi im na lepsze.
Ajax stara się grę uspokoić, ale widzimy, że Milan znacznie wysunął swoją linię obrony znacznie do przodu. Przez co Ajax ma większe problemy z rozegraniem piłki, chociaż może teraz. Jest Chile, ale jest także De Sciglio.
Nieudany atak. I Poli po raz kolejny do Konstanta. Robinho. Robinho, ładny zwód. I teraz nieudane podanie, ale Pirlo. Pirlo do Szewczenki, ale Adler. Spokojnie.
No ale to jest właśnie ten kunszt Pirlo. Jak on znalazł tam Szewczenkę?
Nie mam pojęcia. Ale to jest kolejny atak Milanu. No, Ajax naprawdę musi coś zmienić w swojej grze i mamy ślizg. No tam kibice domagają się faulu. Ale teraz
Moim zdaniem jednak było czysto.
mamy Ederson!
Jest Chile.
Ederson, mamy bramkę, no! Jakby gracze Milanu chcieli się skupić na tym faulu, którego no, rzecz jasna nie było, a tu Ederson. Fantastyczna akcja dwójkowa z Schürrle. I mamy 2-1.
Jak dla mnie jest to duże zaskoczenie, bo według mnie Milan zasługiwał jak nie na remis, to na prowadzenie w tym meczu, a tymczasem Ajax wychodzi na prowadzenie, co jest rzeczą zaskakującą.
No ale widzisz, to jest magia, ale jakie przekleństwo piłki nożnej. Jedna akcja może zadecydować naprawdę o całym meczu. No i czy tak będzie?
Nie nadążyli obrońcy. Nie zdążył także Abbiati. Widzimy tutaj fantastyczne podanie. No i wszystko kończy się bramką.
No i szczerze nie sądziłem, że zobaczymy taki wynik dla Ajaxu. No i to teraz Milan musi ewidentnie atakować. Tu się liczy walka o punkty.
Zobaczymy, może nastąpią jakieś zmiany, chociaż jak na razie się na nie nie zanosi. Uuu, teraz akcja Milanu, akcja Ajaxu, ale dobre przejęcie Zapaty.
Ajax, przepraszam. <laughs>
Obrońcy Milanu.
I Schürrle po raz kolejny z korneru i Van Persie nieudana główka. Seedorf! No, poniosło trochę go.
No niech on lepiej nie strzela w te mury San Siro, bo ten stadion ma tyle lat, że ten team zacznie się sypać niedługo.
No ale sam Seedorf jest legendą Milanu, więc wątpię, czy by tutaj mieli za złe kibice i władze klubu.
Może nie.
Jemu można wybaczyć akurat.
Popatrzmy na zegar, jest już 80. minuta. Ajax prowadzi 1-2. No a na razie Milan nie wygląda na taki zespół, który zaraz miałby strzelić bramkę, albo nawet dwie bramki na rozpoczęcie Ligi Mistrzów.
Ajax obudził się w wyśmienitym momencie, a teraz Schürrle! Abbiati.
Nadal nie ma zmian, ale widzimy, że Milan może zacznie zaraz konstruować jakąś akcję. Jest Kaka, De Sciglio. No ładne teraz przejście De Sciglio. Jest tutaj Montolivo, znowu Montolivo na szpicy. No ale jego strzał, no musiał się chyba tak zakończyć.
Wspominałem o tym, że on raczej nie jest od tego. Nie wiem, co to jest za taktyka Milanu. Zmiany raczej nie będzie. A teraz Van Persie. O! Bojan! No tylko dobił spokojnie tą piłkę do bramki i mamy 3-1. To już jest koniec Milanu.
Jestem absolutnie zaskoczony tym, co się dzieje na San Siro.
Kolejna jedna akcja, która no już kończy to ewidentnie to spotkanie. Ja wątpię, że tutaj Milan w takim krótkim czasie coś tutaj jeszcze zdziała, jakiś remis. Mimo że w cudy raczej wierzę.
Było 6 na 2, 6 obrońców Milanu, dwóch zawodników Ajaxu, a mimo to Ajax strzela bramkę na 1-3.
No i to jest kolejny pech Abbiatiego. Mimo że dzisiaj naprawdę no wiele wspaniałych interwencji, ale no niefortunny samobój, teraz odbicie piłki prosto do nóg Bojana. No, pechowy mecz.
No i znowu Bojan. Rozkręcił się w drugiej połowie.
Sam się nie spodziewałem, że Bojan tutaj wystąpi w tym spotkaniu, a tutaj strzela bramkę i naprawdę dobre spotkanie.
Gündogan.
Bojan! Myślałem, że będzie druga bramka od niego.
No ale teraz Abbiati stanął na wysokości zadania.
Schürrle z korneru i Van Persie. No po raz kolejny pech Milanu. Jak to się skończy? Seedorf? No, nieudane.
Daniel Agger.
Powoli będzie się kończyć to spotkanie. 2 minuty były doliczone i druga minuta minęła. Mamy koniec. Ajax wygrywa na wyjeździe na San Siro 3-1. Czy zaskoczenie?
Wydaje mi się, że na pewno odrobinę tak. Ale to nam tylko zwiastuje wielkie emocje w dalszej fazie Ligi Mistrzów.
Dokładnie, świetny pierwszy mecz, myślę, jak na początek tego sezonu. Ajax ma potencjał i to dosyć duży.
Czy potencjał ma Milan? No dzisiaj pokazali, że są drużyną, z którą można łatwo wygrać, ale czy tak będzie dalej? Jeszcze 5 spotkań przed nami.
Patrz na to, że to jest pierwszy mecz, tutaj jeszcze wiele może się zmienić, sezon jest długi.
Dokładnie, tu masz rację.
No i jak na razie mamy jeszcze skrót dzisiejszego meczu. Schürrle, no ta okazja wydawało się stuprocentowa, ale niestety nie udało się. Pech, słupek.
Ale to już był początek, takie ostrzeżenie dla Milanu. A tu już bramka Kaki z 21 minuty, która otworzyła wynik tego spotkania. No ale później strzelał już tylko Ajax.
Dokładnie, to był pierwszy cios w 21 minucie. No ale za dużo on w tym spotkaniu nie zrobił. Ajax się obudził i wykończył kompletnie Milan. Tutaj Abbiati, no wiele miał tych obron, ale o tym pechu mówiliśmy. Piłka odbita od nóg. I no, czy to nie powinna być bramka na koncie Schürrlego? Nie wiem. Jak sądzisz?
Wydaje mi się, że wszystko zależy od tego, czy piłka leciała do bramki po strzale Schürrle. Z tej powtórki nie byłem w stanie tego stwierdzić.
Tutaj kolejny strzał Ajaxu, no bombardował naprawdę w niektórych chwilach Bojan i wielu innych, ale Abbiati, no tak jak mówiłem już wielokrotnie, pech, pech, pech i jeszcze raz pech w dzisiejszym meczu. Tutaj bramkę Edersona, przepiękna dwójkowa akcja z Schürrlem.
To była 74. minuta spotkania. No i już taki poważny, poważny dzwonek, ostatni dzwonek dla Milanu, ale jednak Milan się nie podniósł. Później trzecią bramkę dołożył Ajax Amsterdam, no i tym samym wygrał spotkanie. No i dopisał pierwsze 3 punkty dla Ajax Amsterdam w Lidze Mistrzów.
Ewidentnie to rozpoczęcie sezonu zmotywuje ich. No i zobaczymy, gdzie Ajax skończy w tej grupie. Bo
Przypomnijmy, że no dokładnie, kto jest w tej grupie?
właśnie, w grupie mamy Ajax Milan oczywiście oraz Olympiakos i Legię Warszawa.
I Legię Warszawę.
<laughs> Dokładnie. Tak więc może być naprawdę ciekawie, jak się nasza Legia spisze.
Widzimy, że pierwsze spotkanie Legia przegrała 1-2.
O, niestety. A tak z reszty spotkań. Real Madryt wygrał z Olimpikiem Marsylia, Bayern zremisował z Kopenhagą, Olympiakos wygrał 2-1 z Legią, Benfica zremisowała z Juventusem, Atletico Madryt wygrało, oj, realizator mi tutaj uciął niestety, ale Barcelona przegrała z Olimpikiem, niespodzianka. Zenit z Celticiem, co tu się dzieje? Walencja z Manchesterem zremisowała, PSV przegrało z Romą 2-0, też myślę niezła niespodzianka.
No i Porto 1-3, dokładnie.
FC Porto 1-3, no a jeszcze w tym sezonie po stronie Porto jest Cristiano Ronaldo. Taka duża zmiana. I mamy tu jak na razie grupę Ajax, Olympiakos, Legia Warszawa, AC Milan na ostatnim miejscu. Co tu się wyprawia?
Myślę, że to się